To czytamy Kota w butach. Dawno, dawno temu umarł pewien młynarz, pozostawiając najstarszemu synowi młyn, średniemu osła, a najmłodszemu kota. No, jest to pewna różnica, powiecie, ale taki już był ten młynarz. Najstarszy syn przejął młyn, średni zabrał osła i wyruszył w świat szukać szczęścia. Trzeci natomiast usiadł na kamieniu i wzdycha. Co ja mam robić z tym kociskiem? Kot to usłyszał i odezwał się w te słowa. Nie martw się, panie. Myślisz, że jestem mniej warty niż na współzrujnowany młyn, czy jakiś tam wyleniały osioł? Daj mi kubrak, kapelusz z piórem, worek i parę butów, a zobaczysz, co potrafię. Czytać dalej? Nikt nie słucha. Kto słucha? Myślę, że któreś z dzieci opowie, co było dalej.
Dawno, dawno temu pewien stolarz, szukając kawałka drewna, które by się nadawało do reparacji stołowej nogi, natrafił na jakieś niesamowite polano. Ledwie zaczął je ciosać, zajęczało. Stolarz tak się przeraził, że chciał czym prędzej pozbyć się tego osobliwego kawałka drewna.
<laughs>